Wilgotne powietrze Krakowa wgryzało się w płuca Kaliny, gdy schodziła głębiej w labirynt krakowskich podziemi zapomnianych. Blask jej latarki tańczył po omszałych ścianach, odsłaniając niezliczone tajemnicze symbole. Dziennik Seweryna, spłowiały od lat, drżał lekko w jej dłoniach, a zapisane w nim pospieszne notatki ożywały z każdym krokiem. Szukała przejścia, o którym wujek wspominał tylko ogólnikowo, lecz z jego słów biła nagląca, niemal paniczna potrzeba. Nagle za załomem korytarza światło padło na ledwo widoczny, wykuty w kamieniu znak. Symbol, który Seweryn opisał jako klucz. Serce Kaliny biło mocno. Czuła, że zbliża się do prawdy, która kosztowała jej wujka życie. Cień dawnych intryg zdawał się unosić w wilgotnym powietrzu. Podobał ci się ten fragment? Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Symbol. Nie był to tylko zwykły rzeźbiony znak. Gdy Kalina Radwańska przesunęła po nim palcami, poczuła subtelne drganie, ledwo wyczuwalne jak szept kamienia. Był to znak nie tyle do otwarcia, co do odsłonięcia. Nacisnęła mocniej w centralny punkt, tam gdzie linie symbolu krzyżowały się najgęściej, i usłyszała głuchy, zgrzytliwy dźwięk. Fragment ściany, doskonale zamaskowany przez wieki wilgoci i osadu, zaczął powoli się odsuwać, odsłaniając wąski, ciemny korytarz. Powietrze, które wydostało się z jego głębi, było ciężkie i nieświeże. Pachniało stęchlizną, ziemią i czymś, co Kalina rozpoznała jako zapach dawno uwięzionej historii. Weszła ostrożnie, latarka drżała w jej dłoni. Korytarz był niższy i węższy niż te, którymi podążała wcześniej. Ściany pokrywały grawerowane, niezrozumiałe inskrypcje, a pod stopami chrzęściły drobne kamyczki i kawałki rozłożonej gliny. Seweryn w swoim dzienniku pisał o zapomnianej drodze, o szepcie starożytnych, o miejscu, gdzie światło nie dociera, a prawda jest zakopana głębiej niż kości królów. Teraz Kalina rozumiała jego słowa dosłownie. Po kilkudziesięciu metrach korytarz rozszerzył się w niewielką komorę. Na środku leżała zardzewiała łopata, a obok niej, częściowo zasypana gruzem, niewielka skórzana torba. Serce Kaliny ścisnęło się boleśnie. Znała tę torbę. Należała do wujka. Podniosła ją drżącymi rękami. Była niemal pusta, ale na dnie znalazła kilka kartek zgniecionych i zabrudzonych, pisanych pośpiesznym, znajomym charakterem Seweryna. Były to urywki, pospieszne notatki, schematy i daty. Ignacy, dawny współpracownik wujka, archeolog, z którym Seweryn spędził setki godzin pod ziemią, też ostrzegał. Pomimo swojej łagodnej natury stawał się nerwowy, gdy rozmowa schodziła na tajemnicze archiwa.
Seweryn miał obsesję na punkcie tych traktatów, powiedział kiedyś Ignacy z westchnieniem. Wierzył, że zmieniały one całkowicie obraz relacji Polski z Moskwą. Pokazywały intrygi, o których nie pisano w podręcznikach. To było coś, co mogło zburzyć propagandowy obraz naszej historii, zarówno tej sprzed wieków, jak i tej niedawnej. Ryszard, archiwista i pasjonat dawnych map, który również pomagał Sewerynowi w jego badaniach, był najbardziej sceptyczny, ale i on w końcu uległ wizji Olszewskiego. Seweryn widział rzeczy, których my, zwykli śmiertelnicy, nie dostrzegaliśmy, mawiał Ryszard, przecierając okulary. Miał ten szósty zmysł do ukrytych znaczeń, ale im bliżej był prawdy, tym bardziej stawał się ostrożny, niemal paranoiczny. Mówił o podsłuchach, o tym, że jego mieszkanie jest przeszukiwane. Uważałem to za przesadę, dopóki nie zniknął. W świetle znalezionych notatek obawy wujka nie wydawały się już paranoją. Były realne. Komora, w której się znalazła, była prowizorycznym miejscem odpoczynku, a może i kryjówką. Na jednej ze ścian, niewyraźnymi, węglowymi kreskami, Seweryn naszkicował mapę. Nie była to mapa korytarzy podziemnych, ale schemat czegoś znacznie większego, plan Wawelu. Zaznaczone były na nim punkty, strzałki, tajemnicze symbole. Jeden z nich, niemal niewidoczny, wskazywał na głębokie piwnice pod katedrą wawelską, tam, gdzie legendy głosiły, że spoczywają niezliczone skarby. Obok tego symbolu Seweryn napisał tylko jedno słowo – archiwum. Kalina zrozumiała. Jej wujek nie zaginął przypadkowo. On został powstrzymany. Ktoś nie chciał, by dotarł do tego archiwum, by prawda o zapomnianych traktatach ujrzała światło dzienne. A teraz ona podążała tą samą, śmiertelnie niebezpieczną ścieżką. Czuła na sobie ciężar wzroku, choć była tu sama. Czuła obecność czegoś, co nie chciało, by kontynuowała. To nie był już tylko cień wuja, ale cień znacznie potężniejszej siły, która od dziesięcioleci pilnowała tego miejsca. Musiała być ostrożna. Zerknęła jeszcze raz na mapę. Jedna z linii na schemacie Wawelu prowadziła do miejsca, które na pierwszy rzut oka wydawało się być tylko starą kryptą, ale pod nim Seweryn naszkicował labirynt, który nie figurował na żadnej znanej mapie. Była to droga do ukrytej prawdy. Wiedziała, że musi się tam dostać, zanim oni zrozumieją, jak blisko jest. Powrót na powierzchnię nie wchodził w grę, dopóki nie rozszyfruje kolejnego etapu planu wujka. Podniosła dziennik, jej oczy wciąż błądząc po kartkach Seweryna, szukając wskazówek, które poprowadzą ją głębiej w serce Wawelu.
Coś jednak w tych zapiskach nie dawało jej spokoju. Ostatnie słowa wujka, choć tak lakoniczne, wydawały się wskazywać na pułapkę. Powróciła wzrokiem do lakonicznego słowa pułapka. Co wujek Seweryn miał na myśli? Czy to była zasadzka zastawiona przez nich, czy może ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem ukrytym w samym archiwum? Zbyt wiele niewiadomych. Kalina wzięła głęboki oddech, czując na sobie ciężar historii i tajemnicy. Musiała rozszyfrować tę zagadkę, zanim postawi kolejny krok. Przyświecając sobie latarką, pochyliła się nad notatkami, szukając jakichkolwiek dodatkowych symboli, strzałek czy numerów, które mogłyby wskazać prawdziwe znaczenie tego słowa. Znalazła. Na marginesie jednej z kartek, obok skomplikowanego schematu, Seweryn naszkicował maleńki pająk. Na pierwszy rzut oka nieistotny detal, ale Kalina pamiętała. Jako mała dziewczynka uwielbiała słuchać opowieści wujka. Seweryn, pasjonat kryptografii i ukrytych znaczeń, często powtarzał: pamiętaj, Kalino, prawdziwe pułapki nie są widoczne. Są jak sieć pająka, subtelne, niewidzialne, aż wpadniesz w sam jej środek. A pająk zawsze czeka w centrum. Pająk, centrum. Czy to oznaczało, że pułapka czekała w samym sercu Wawelu, tam gdzie archiwum? A może Seweryn ostrzegał ją przed kimś konkretnym, kimś, kto miał być w centrum ich zaufania? Złapała się na myśli o Ignacym i Ryszardzie. Znali Seweryna najlepiej, spędzili z nim lata w podziemiach. Czy któreś z nich mogło być częścią tej siatki? Odtrąciła tę myśl. Byli wierni wujkowi, pomagali jej, ale słowa Seweryna: nie mogę ufać nikomu, nawet cieniom. Ktoś obserwuje. Kraków ma oczy, odbijały się echem w jej głowie. Skupiła się na mapie na ścianie. Linia prowadząca do krypt pod katedrą wawelską była najbardziej rozbudowana. Seweryn zaznaczył tam nie tylko archiwum, ale i kilka mniejszych enigmatycznych symboli. Jeden z nich przypominał zarys odwróconego kielicha, inny stylizowaną koronę. Zrozumiała. To były punkty orientacyjne, ale także wskazówki do mechanizmów, które należało uruchomić lub ominąć. Musiała znaleźć sposób, by dostać się do Wawelu od strony podziemi niezauważona. Powietrze w komorze stawało się coraz cięższe. Kalina wstała, czując przeszywający dreszcz chłodu.
Nie mogła tu dłużej pozostać. Wybrała wąskie przejście, które Seweryn oznaczył na swojej mapie jako droga węża, symbolizującą kręte i trudne do przebycia korytarze. Ledwo mieściła się w szczelinach skalnych. Wilgoć przenikała ją do szpiku kości, a zapach stęchlizny mieszał się z nutą kamienia i odległego zapachu świeżej ziemi, co było niepokojące, bo oznaczało, że ktoś tu niedawno był. Dotarła do podziemnego jeziora, o którym Seweryn wspominał w swoim dzienniku. Było to mroczne, niemal nieruchome lustro wody, rozciągające się w głąb jaskini. W dzienniku wujek pisał o przeprawie przez mrok, sugerując, że nie ma innej drogi. Na szczęście w pobliżu, ukryta pod nawisem skalnym, stała niewielka, płaska łódź, stara, drewniana, ale wyglądająca na tyle stabilną, by utrzymać jedną osobę. Seweryn musiał ją tu zostawić. Kalina wsiadła do łodzi, odpychając się od skalnej ściany starą, zmurszałą tyczką. Cisza była ogłuszająca, przerywana jedynie cichym pluskiem wody i biciem jej własnego serca. Światło latarki tańczyło na wodnej tafli, tworząc ruchome cienie, które wydawały się wyciągać w jej stronę. Na drugim brzegu ściana skalna nie wyglądała na litą. W oddali, ledwo widoczne, dostrzegła nieregularne, ciemniejsze kształty. Nie były to naturalne formacje skalne. Były to wejścia. Wybrała to, które wydawało się najbardziej zbliżone do odwróconego kielicha z mapy Seweryna. Było niskie i wymagało czołgania się. Powietrze stało się jeszcze bardziej wilgotne, niemal duszne. Czuła, że zbliża się do miejsca, gdzie spoczywała prawda, ale także do serca pułapki. Po kilkunastu metrach korytarz rozszerzył się gwałtownie, prowadząc do imponującej, choć mrocznej groty. Ściany pokrywały precyzyjnie wykute rzeźby i inskrypcje w języku łacińskim, którego wujek uczył ją od dziecka. Tu leży prawda, tu spoczywa zapomniana, strzeżona przez wieki przez tych, którzy boją się jej mocy. Spojrzała na jedną ze ścian, gdzie inskrypcja była szczególnie wyraźna. Custodes Veritatis, strażnicy prawdy. Pod tym tekstem wyryty był symbol, który Kalina natychmiast rozpoznała. Był to ten sam stylizowany pająk, który Seweryn naszkicował na marginesie swoich notatek. Nie był to zwykły ornament. W jej umyśle zakiełkowała przerażająca myśl. Czy strażnicy prawdy to także ci, którzy zastawili pułapkę?
I kim byli ci oni, którzy od dziesięcioleci pilnowali, by ta prawda nigdy nie ujrzała światła dziennego? Czuła, że zbliża się do jądra spisku, a serce Wawelu w końcu odsłoni swoją prawdziwą, mroczną tajemnicę. Podniosła latarkę, jej światło padło na dalsze, ledwo widoczne przejście prowadzące w głąb groty, gdzie czaił się cień. I prawda. Światło latarki Kaliny drżało w mroku, oświetlając wąskie przejście. Każdy krok rozbrzmiewał echem w kamiennej ciszy, a powietrze stawało się coraz gęstsze, nasycone zapachem stuleci i niewypowiedzianych tajemnic. Wiedziała, że wchodzi do samego serca mrocznej intrygi, tam, gdzie prawda czekała, lecz także czyhała pułapka, którą Seweryn tak wyraźnie zaznaczył. Korytarz wił się nieregularnie, raz opadając stromo w dół, raz wznosząc się delikatnie. Ściany były wilgotne, pokryte naciekami, które w świetle latarki przybierały fantasmagoryczne kształty. Kalina dotykała chłodnego kamienia, czując pod palcami nierówności i żłobienia. Nagle jej dłoń natrafiła na coś gładkiego, obcego naturze skały. Cofnęła się, podnosząc latarkę. W kamiennej ścianie na wysokości jej wzroku znajdowała się niewielka, niemal niewidoczna wnęka, zasłonięta przez ciemne nacieki. Kalina usunęła warstwę wilgoci i kurzu. Jej serce zabiło mocniej. Wewnątrz, w szczelnie zamkniętym ołowianym pojemniku, leżał niewielki skórzany woreczek. Otworzyła go drżącymi palcami. W środku znalazła medalion, który Seweryn zawsze nosił na szyi. Stary, srebrny, z wygrawerowanym symbolem słońca. Obok leżał zwinięty w rulon skrawek pergaminu. Był to fragment jego dziennika, którego brakowało. Rozwinęła pergamin. Pismo Seweryna, choć nieco rozmazane od wilgoci, było wyraźne. To jest ostatnia poszlaka. Dotarłem do serca Wawelu. Custodes Veritatis to nie tylko strażnicy prawdy, ale i jej oprawcy. To oni zacierają ślady, manipulują historią. Ich sieć jest wszędzie. Pająk to symbol ich organizacji, przekazywany z pokolenia na pokolenie w ukryciu. Należą do niej ci, którzy zyskują na utrzymaniu tej fasady. Musiałem zostawić to tutaj. Jeśli to czytasz, Kalino, to znaczy, że znalazłaś drogę węża. Idź dalej. Za rogiem, tuż przy zapomnianej krypcie arcybiskupów, jest mechanizm, ukryty. Srebrny pająk, naciśnij jego odnóże. Prawda kosztuje, czasem życie. Ale nigdy nie można pozwolić, by zginęła bez echa. Słowa wujka, jego determinacja, ale i strach uderzyły w nią z pełną mocą. Medalion w jej dłoniach był zimny, ale dawał jej poczucie bliskości.
Wiedziała, że Seweryn zostawił jej tę wiadomość jako ostatnie ostrzeżenie, ostatnią iskierkę nadziei. Strażnicy prawdy. Teraz wiedziała, że to nie byli tylko średniowieczni mnisi, lecz żywa, działająca organizacja, która przez dziesięciolecia utrzymywała fałsz. Wspomniany pająk nie tylko symbol, ale i klucz. Ruszyła dalej, ostrożniej niż kiedykolwiek. Każdy cień, każdy szmer wydawał się być obserwatorem. Po kilkunastu metrach korytarz gwałtownie skręcił, odsłaniając przed nią niewielką kamienną komorę. W centralnym punkcie znajdowała się kamienna płyta, a na niej dziwne żłobienie, zarys stylizowanego kielicha, dokładnie tak jak na mapie Seweryna. Tuż obok, w niszy, stał wykuty w kamieniu ołtarz, a na nim maleńka, srebrna figurka pająka. Jego odnóża były delikatnie zarysowane, gotowe do naciśnięcia. Wzięła głęboki oddech. To był ten mechanizm. Przesunęła palcem po zimnym metalu, czując chropowatość starożytnego odlewu. Zastanawiała się, które odnóże miał na myśli Seweryn. Wspomniał o odnóżu w liczbie pojedynczej. Czy to była zagadka? Przeglądała w myślach wszystkie notatki wujka, szukając jakiejś wskazówki, czegoś, co łączyłoby pająka z konkretnym kierunkiem czy liczbą. Nic. Wtedy przypomniała sobie inną jego opowieść z dzieciństwa o pająku, który wskazuje drogę. Seweryn zawsze rysował pająki z jednym odnóżem dłuższym od pozostałych, często wskazującym kierunek. Przyjrzała się figurce. Rzeczywiście, jedno z ośmiu odnóży było subtelnie, niemal niezauważalnie dłuższe, skierowane w stronę ściany za ołtarzem. To musiało być to. Z drżącym sercem nacisnęła delikatnie na wskazane odnóże. Przez moment nic się nie działo. Potem z cichym zgrzytem, który rozniósł się echem po komorze, fragment ściany za ołtarzem zaczął się odsuwać. Powoli, odsłaniając ciemną, wąską szczelinę. Z jej wnętrza wydobywał się chłodny, stęchły powiew powietrza, niosący ze sobą zapach starych papierów i wilgotnego kurzu. Zapach, który mogły mieć tylko średniowieczne archiwa. Weszła do środka. Korytarz był niski, ledwo pozwalał jej stać wyprostowaną. Po kilku krokach prowadził do ogromnej, sklepionej komory. Jej latarka oświetliła regały, sięgające aż po sklepienie, wypełnione tysiącami pergaminów, ksiąg i zwojów. Powietrze było ciężkie od zapachu pleśni i starych dokumentów. To było to, legendarne archiwa. Zobaczyła go. W rogu komory, oparty o jeden z regałów, siedział Seweryn. Jego sylwetka była skulona, głowa opuszczona na pierś. Ubrany był w to samo znoszone ubranie, które miała w pamięci. Obok niego leżał jego rozłożony dziennik i kilka map.
Ciało było mumifikowane przez suchy, chłodny klimat podziemi, zachowane niemal nienaruszone przez dekady. Nie było śladów walki, żadnych widocznych ran. Wyglądał, jakby po prostu usiadł i zasnął, spokojny. Ale w jego dłoniach, nadal kurczowo zaciśniętych, znajdował się ostatni złożony pergamin. Kalina podeszła bliżej, klękając obok wujka. Łzy napłynęły jej do oczu. 33 lata poszukiwań, lata niepokoju, niezakończonej żałoby. Oto był jej wujek, samotny w mroku, otoczony prawdą, dla której oddał życie. Delikatnie, z szacunkiem, wyjęła pergamin z jego dłoni. Był to ostatni wpis w jego dzienniku, pisany inną ręką. Bardziej chaotycznie, jakby w pośpiechu. Dzień ostatni. Archiwum jest większe, niż myślałem. Dokumenty, które odnalazłem, obalają wszystko, co wiemy o układach z Moskwą, o roli Kościoła w pewnych decyzjach królewskich. To niebezpieczne. Jestem obserwowany, custodes są już tutaj. Czuję ich oddech na karku. Nie pozwolą mi wyjść. Ale prawda, prawda musi wyjść na światło dzienne. Ukryłem te najważniejsze w specjalnej skrytce. Pod tronem, pod symbolem królewskiego lwa. Niech to będzie moje ostatnie świadectwo. Kalino, pamiętaj, że historia jest żywa i walcz o nią, nie dla mnie, dla prawdy. Wiedziała, że nie umarł z przyczyn naturalnych. Został tu uwięziony, osaczony przez strażników. Ich pułapka. Patrzyła na zaciśniętą dłoń wujka. Pod paznokciem, niemal niewidoczne, znajdowały się mikroskopijne, srebrne opiłki, takie same jak te, z których wykonano figurkę pająka. Walczył do końca, usiłując zniszczyć dowody obecności tych, którzy go schwytali, a może po prostu zostawić Kalinie ostatnią, niemą wskazówkę. Pająk, symbol, klucz, pułapka i znak egzekucji. Kalina podniosła wzrok na regały. Pod tronem, symbolem lwa. Wiedziała, gdzie szukać. Prawda Seweryna, choć kosztowała go życie, w końcu ujrzy światło dzienne. A jej zadaniem było to zapewnić. Jeśli spodobał ci się ten fragment, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odkryć.